Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Jak pewnie większość z Was pamięta, u mnie na kanale już pojawiały się odcinki, jeżeli chodzi o silniki rzędowe. Rozbieraliśmy sobie silnik benzynowy, silnik diesla, gdzie pokazywałem Wam tak naprawdę, czym te silniki od siebie się różnią, jakie tam są rozwiązania. Sprawdzaliśmy sobie, dlaczego właśnie ten silnik umarł. Dziś tak naprawdę pierwszy odcinek z kolejnego silnika, który będziemy rozbierać. Oczywiście jest to silnik benzynowy, ale nie byle jaki. Moi drodzy, silnik Audi V osiem trzy siedem pojemności. Zobaczcie tego kolosa. Zdradzę Wam tylko nieśmiało, że stojak ledwo daje radę.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Dobra, ale żeby nie było tak smutno, zajrzyjmy sobie kamerą inspekcyjną do wnętrza cylindrów. Sprawdźmy, co tam dzieje się w środku. Być może na dzień dobry znajdziemy przyczynę, dlaczego ten właśnie silnik trafił do mnie. A gdyby nie trafił do mnie, to pewnie trafiłby gdzieś na złom. Dobra, pod korkiem oleju nic tutaj wielkiego nie ma, więc wypinamy cewki, wykręcamy świecę, zaglądamy do cylindra.
Dobra, jedną stronę mamy rozebraną, więc trochę większy sprzęt. Lecimy z cewkami. Swoją drogą, tu już co możecie zobaczyć, to niektóre z cewek były wymieniane. Widać to od razu po tym, co tutaj widzimy. Ta po samym kolorze można zobaczyć, że jest pewnie starsza lub bardziej zużyta, ale tutaj te dwie wyglądają praktycznie jak nowe. Dobra, wykręcamy sobie świecę, zerkamy do cylindrów. Niestety nie mamy jak zakręcić rozrusznikiem, bo gdybyśmy mieli taką możliwość, można by w jakiś sposób było zmierzyć kompresję, ale rozrusznika brak. Więc teraz oczywiście, jako że mój klucz nie łapie świec, żeby je wyjąć, użyjemy sobie jednej z cewek i wszystkie świeczki wychodzą bez najmniejszego problemu. Tutaj u mnie na kanale już e, temat świec mieliście przerobiony, więc no te świece, jak możecie sami zobaczyć, zbyt ciekawie nie wyglądają. Już to daje jakiś podgląd, no fajnie jakby jeszcze wyostrzyło. To już daje jakiś podgląd na to, co w tym silniku się działo. Sami możecie zobaczyć, sami możecie stwierdzić. A jeśli nie, no to zachęcam, aby wrócić się właśnie do odcinka, w którym wszystko na temat świec i tych nagarów, które tutaj są, powiedziałem. Tak naprawdę z tych wszystkich świec to ta wygląda chyba najbardziej przyzwoicie. No może nie. Ta jest, mi się wydaje, w delikatnie lepszym stanie, a najbliżej ideału jest właśnie ta. No tutaj na tym cylindrze ewidentnie coś tu się działo, bo tutaj od nagaru jest aż grubo. Dobra, teraz może będzie nam dane zobaczyć gładź cylindra. O, zawór jest otwarty, już widzimy zawór.
No i gładź cylindra nie wygląda źle. Poza tym, że coś tutaj do tego wnętrza silnika wpadało sobie. No ale zawór mamy otwarty. No tu jakiś, tu jakiś obcy jest. Śrubok nam tu wpadł. Tu wyżej możecie zobaczyć otwarty zawór.
Tu Rafała kurwa piwsko chlał.
Dobra, no co by tu dużo nie gadać, ten cylinder nie wygląda źle. Idziemy do drugiego. Na początek zobaczymy sobie gładź. Ale też nie wygląda to w żaden sposób źle. Zobaczcie, mamy tłok z góry. I ani wnętrze tego cylindra, ani tłok nie wygląda źle. Lecimy do drugiego. A drugi mamy prawie przy, na samej górze, więc nie ma tutaj co za bardzo oglądać. I ostatni. No i tutaj mamy, jak widać, rysy na cylindrze. Jak chodzi o sam tłok. Raczej normalny widok, nic tu złego nie widać. Za chwilę przejdziemy sobie na drugą stronę, zobaczymy, co działo się z drugiej strony. Dobra, to co? Ja myślę, że nie ma co marnować czasu. Lecimy sobie z drugą stroną i to samo co wcześniej. Cewki. Oczywiście wy tak nie wyciągajcie jak ja, bo mi tam nie zależy, czy one wyjdą w całości, czy mi się gdzieś połamie. Lepiej trochę ostrożniej do tego podchodzić. Ale jak widzicie, u mnie tam nic się nie dzieje. Normalnie to wychodzi. I tutaj chyba wszystkie nawet cewki były wymieniane, bo wszystkie wyglądają ładnie. Tutaj jedna coś jest opisana. U, prawdopodobnie chodzi tutaj o to, że używka. W każdym razie, no tutaj reszta cewek jest praktycznie jak nowa. Czy one są tak naprawdę nowe? Czy to jakiś zamiennik? Nie wiadomo. Chociaż pisze tu Powinny być oryginały. Zobaczymy. Znaczy zobaczymy, no. Ta wiedza akurat nam tu do niczego nie jest potrzebna, bo chcemy zobaczyć, dlaczego generalnie ten silnik miał trafić na złom. Myślę, że nam się uda. Oczywiście jeszcze na tym odcinku zdemontujemy sobie filtr oleju i sprawdzimy, czy będą jakieś opiłki. Tu już sobie nie będziemy nawet zaglądać, jeżeli chodzi o świecę. Nie ma większego sensu. Mam nadzieję, że coś będziecie z tej kamery widzieć. No bo tak jak wam powiedziałem, karta pamięci gdzieś ją wcięło. Więc lecimy do pierwszego cylindra. Co tutaj widzimy? Tutaj widzimy tłok i tłok jest praktycznie na samej górze, więc dużo sobie nie pooglądamy. Więc idziemy na kolejny cylinder. Tutaj tak samo jak z tamtej strony, tak samo z tej możecie zobaczyć ładną warstwę nikasylu. Oczywiście z tamtej strony ona była porysowana, ale biorąc pod uwagę, o tutaj też są już ładne rysy, jak możecie zobaczyć. Ale biorąc pod uwagę, że pewnie silnik ten miał trzysta w górę, to nie ma się co dziwić. Zresztą sam nagar na tłoku, który możecie zobaczyć, nie ma go tu oczywiście dużo, więc można podejrzewać, że oleju tutaj ten silnik <clears throat> nie pobierał. Z tamtej strony te cylindry niektóre wyglądały trochę gorzej. Jak z tym będzie? Nie, no tutaj też jest, jeżeli chodzi o tłok, w porządku. Jeżeli chodzi o cylinder sam, no to tak jak możecie zobaczyć, no niestety, ale tych rys tutaj jest sporo. Prawdopodobnie i tędy jakieś tam ilości oleju ten silnik pobierał. Dobra, miejmy nadzieję, że teraz już pójdzie.
Nie no, filtr nie wygląda źle. Jak możecie zobaczyć, filtr nie wygląda źle, ale już widzę, że jest tutaj kupa opiłków. Zaraz Wam pokażę, co z tego filtra wylatuje tutaj. Czy to będzie widać, czy nie będzie widać? Myślę, że bardzo dobrze będzie to widać. Jeszcze wezmę sobie latarkę i pokażę Wam, jaki tu jest brokat. Dobra, to sobie damy na chwilę na bok. Zobaczcie. Ten cały brokat, który tutaj jest, przed chwilą wyleciał właśnie z tego filtra. Tutaj jeszcze bardzo dobrze to widać. Właśnie na tych ściankach jest kupa takiego drobnego brokatu, czyli prawdopodobnie po prostu coś nam w środku opiłkowało. Co dokładnie? Tego myślę, że dowiemy się, jak trochę ten silnik rozbierzemy. Dajmy sobie ten filtr na papier i tutaj myślę, że też będziecie mogli zobaczyć właśnie dość sporą ilość tych opiłków. Tutaj już nie tyle to widać, ale jak rozbierzemy sobie, już tu zajrzymy do środka, do filtra, jest kupa, jest kupa opiłków. Postaram Wam się to pokazać. Nie wiem, czy mi się uda, ale może jakoś, w jakiś sposób. Nie no, raczej Wam tego nie pokażę, ale jest tutaj w środku kupa, kupa opiłków. Jak sobie tak pod światło weźmiecie, to jest po prostu brokat. Zresztą było to przed chwilą widać właśnie w pojemniku, gdzie te, z tego filtra wyciekło sobie co nieco. No i co? Kolejna sprawa, jaką będziecie mogli zauważyć, to tutaj. Tak, bardzo często w silnikach z filtrem, który się wkłada, te elementy są ułamane. No ale co? Nic na to już nie poradzimy. Ja podejrzewam, że akurat ten element nie zawinił, jeżeli on, e, taki duży kawałek zostałby ułamany. On by tutaj gdzieś był w środku, być może jest, nie będę tam grzebał. W każdym razie, no, połamane to być nie powinno.
Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to na tyle. Sprawdziliśmy sobie najważniejsze rzeczy, czyli jak wyglądają gładzie cylindra oraz jak wyglądają tłoki. Z jednej strony zerknęliśmy sobie na świecę, co taki nagar znaczy. O tym już był odcinek, więc nie będę się powtarzał. Dodatkowo zerknęliśmy sobie do filtra oleju, w którym jest masa opiłków. W dalszych etapach, jak będziemy dalej ten silnik rozbierać, na pewno dojdziemy do tego, skąd te opiłki się tam wzięły. Oczywiście też standardowo, jak w wielu silnikach, ja też się w innych silnikach z tym spotykam. Montaż filtra oleju w taki sposób, że pęka to sitko, ten wkład, na którym trzyma się ten filtr oleju w środku, więc żadna nowość. Moi drodzy, jeżeli takie odcinki Wam się podobają, jesteście ciekawi kolejnych takich odcinków, oczywiście pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Ale tak jeszcze na sam koniec warto dodać, już tutaj widzicie, trochę więcej jest rozebrane. Po to została kupiona V osiem, żeby zrobić solik, bo zaczynamy sezon, więc będzie trzeba poskładać i pomału odpalać.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the